Po prostu poczekamy na widzów i wtedy zaczniemy live'a. Bo nie wiem, ile trzeba będzie czekać, ale chwilkę na pewno. Więc poczekamy sobie na spokojnie. To niech się, się wszyscy zbiorą. A tak to nic nie będę robił. Będziemy sobie czekać, widzowie, tak to. Czekamy sobie na widzów. I tyle. Już dużo nie brakuje. Tutaj musimy sobie poczekać tylko. Dla wszystkich, którzy są przybyli. Ticket. Będzie akurat rozdawanie nie jeszcze tych nagród. Może ktoś na live się jeszcze zapisze. Ale to nie wiem, trzeba sobie poczekać, widzowie. Trzeba poczekać. A już ktoś jest na live. Widzowie. Trzeba poczekać chwilę. Zmienimy serwer na pusty. Szybko jeszcze, żeby tylko więcej osób mogło wbić. Czekamy na widzów i czekamy, aż się zbiorą ludzie. Zaraz zaczynamy, widzowie. Dobrze jest.
Andrzej? Ktoś ci pozwolił ten komputer?
Mhm.
To?
To?
Na pewno masz kogoś spytać?
Tak. Dobra. Czekamy. Tutaj jedziemy. Czekamy. Niech się wszyscy zbiorą.
Dobra, widzowie, zaraz nas tutaj załaduje. Teraz... No, teraz widzowie szybko poczekamy, aż załaduje. Bo to chwilkę potrwa niestety, ale już zaraz będziemy. Dobra, zaraz będzie rozstanie, więc trzeba tylko trochę poczekać, ale duże naładowanie. Dobra, no to już nas ładuje, widzowie. <clears throat> Niestety z tego co widzę jest małe opóźnienie na live, ale ja jak wam w tym pomóc? Nic tu nie mogę zrobić, jeżeli jest jakieś opóźnienie. Tak jest. Niestety. Więc poczekać trzeba jeszcze trochę, ale mnie tu już załadowało, widzowie. Jest już osiemnasta. Wszyscy na razie się chyba <clears throat> zebrali, więc zaczynamy live'a. Cześć, witajcie widzowie na <clears throat> live z Simulatora. Dzisiaj będzie na pewno losowanie i jeszcze mam zamiar później zrobić. Poczekamy sobie na, jak się widzowie zbiorą, może ktoś jeszcze będzie na losowaniu, się załapie. Chcę tak dać szansę. Przepraszam widzowie też was za chrypę. Już mam chrypę, troszkę przeziębiłem, ale chyba już szkody zbytnio nie będzie w tym live'ie. To już obszary zdobywamy i idziemy na event. Na event idziemy. Dawno na żadnym evencie nie graliśmy, więc <clears throat> no, to na ostatnim odcinku widzowie niestety nie graliśmy eventa, bo chrypa mi przeszła, więc dzisiaj zagramy event. Będzie losowanko na pewno, więc życzę miłego oglądania. Tutaj już się psuje jak zwykle Pet Simulator. Mhm. Ja co widzę, ta gra <laughs> troszkę mnie nie lubi.
Chyba nie troszkę, tylko bardzo wręcz powiedział. Widzowie. Bo często się gra tak dziwnie się ścina. No to mi petów nie, bo że to coś tam, a tam się zawsze ścinało i zawsze ścinać się będzie. Jeżeli też macie jakieś pomysły na gry, piszcie na czacie. Może akurat zagramy, bo nie, nie wiem, czy będziemy cały live grać w Pet Simulator, ale zapewne tak. No i będzie to samo co przedtem, widzowie. To samo. Kiepsko to widzę. Kiepsko i to bardzo. A jak tak, widzowie, to ma wyglądać, to myślę, dlatego ja nie lubię grać eventów. Eventów. Widzowie, się psuje. Nie zawsze. Patrzę, czy nie ma czegoś ukrytego, widzowie. Ale chyba będzie dobrze. Nie wiem. Tutaj szybko musimy to przejść, bo na serio, jak to tak ma całe wyglądać, to tragedia. No już się bałem, że mi się pety nie ładują. Widzowie. Już wtedy byłoby złe. Serio mają, dają te pety. Ciekawe, czy T N T tu mogą użyć. Niestety nie. Ale ta gra mnie lubi. Widzowie, zachęcam was do brania udziału dalej w konkursie na te czasy. Możecie tutaj pisać po prostu swój nick i po prostu dostaniecie coś jeszcze do losowania, bo później dopiero będzie losowanie, ale na razie robimy tego, co widzicie, po prostu krainy i tak pod koniec pewnie będziemy kończyć te krainy, albo w połowie, widzowie, zrobimy losowanie. Zapewne też tak około osiemnastej trzydzieści, osiemnasta trzydzieści pięć chcę zrobić losowanie. Tak się wszystko zobaczy.
Bo nie wiem. Ja wam nie powiem co i jak. Chrypa mnie znowu złapała. Chyba będzie lepiej, ale nie powiem. No. Trochę D J-ów. Pewno by nikt za taką cenę by nie kupił. Tutaj ktoś ma, ma jakieś disco. Znając życie był tu jakiś clan battle albo i nie. Choć wątpię. Tutaj trzeba popatrzeć. Ludzie to na serio sprzedają po ogromnych cenach, że zawyżonych. Pomyślcie, że ktoś kupi to po zawyżonej cenie. Nie ma szans, widzowie, wręcz. Nie ma szans. Tutaj. Hmm, można byłoby kupić takie jajko, ale to jest te jajko lejtowe. A ja bym chętnie kupił. Mógłbym kupić lejtowe. O, ekskluzywne, te takie, które się kupuje za Robuxy. Mógłbym kupić za gemę, jeżeli byłoby. A, co to jest? A. O kurde, co oni tu dodali? Ciekawe, ciekawe. No i wchodzimy z powrotem na serwer. Dziwne, że z serwera wpadło, widzowie. Dobra. Niestety nikt na razie nie ogląda live'a. Ale to nic. Już odpalamy, zaraz wejdzie w grze. Dziwne, że wyrzucił z gry. Bardzo dziwne, widzowie. Tutaj już w Tech Worldzie jesteśmy.
No, no załaduję widzowie. To jest tylko z pół minuty, góra minuta. Załaduję. No już nas załadowało praktycznie. Mm. Tutaj pominiemy, żeby szybciej było. Dziwne, że wywaliło nas Trading Plazy, ale troszkę pieniędzy mamy. Serio nie wiedziałem, że to jest aż tak drogie. Kto by się widzowie spodziewał? Myślałem, że to są jakieś mniejsze ceny. A ja się myliłem. Ale się na pół świata. No. Chyba właśnie na nie popsuty serwer trafiliśmy, widzowie. A może jednak. Nie wiem, zobaczymy. Choć wątpię. Czy na zły serwer trafiliśmy? Sobie wątpię. Ale chyba jest git. Dobra, jest. Tak najgorsze jest, żeby łamać te przedmioty. Najgorsze jakie może być. Trzeba płytki odpalić. Enchanty są od widza. Czyli najlepsze. Bo do, od widza no, są fajne. Dobra, tutaj już mamy prawie zrobione. Any, zastanawiam. Cały czas myślę nad nazwą, nie wiem, jaką nazwę by dać widzowie, cały czas myślę.
Mamy jedno zaklęcie. Mhm. Ma dwanaście, więc dużo tych zaklęć potrzeba. Wątpię, że dzisiaj zrobimy to, ale być może się uda. Jak już wspomniałem, wątpię. Sprawdzę jedną rzecz jeszcze. Gdzieś tu to było. Nie to. Nie dejkę. Uczczenie fruitów też nie, bo łącznie chyba miał z tysiąca, no spokojnie. Ale jednak nie. Janty Petbox, co to jest? A. To możemy wziąć, ale tu mam to. No i niestety i, i chyba nic tu nie kupimy. No i to się obawiam, że mamy za dużo tych klejnotów. Nic nie możemy zrobić. To jest najgorsze. Bo masz masę klejnotów, z którymi nic nie zrobisz. Nic, a nic, widzowie. Jedyne, co możemy z nimi zrobić, to po prostu czekać, aż będziemy mieli wystarczająco dużo gemów. Jestem ciekawy, co robi ten tryb ziemniaka tak w ogóle. Nie wiem. Tryb ziemniaka jest. Nie wiem, co to zmienia w ogóle. Bo chyba nic, widzowie. No nie wiem. Mm. Tutaj znowu pety zniknęły. Zwykle. No i te pety tak często, widzowie, znikają, że nie wiem. Już sam nie wiem, co z nimi robić. Sam już nie wiem.
Znowu się zbugował licznik. Znowu. Nie wiem, czy się to tak często buguje. Powiem tak. To już dzisiaj wytypujemy jednego z zwycięstw konkursu. Robiłem losowanie i z tego co wiem, widzowie, wygrał. Robiłem po pięć tych chestów i tak. Hmm. Tutaj, tak. Tutaj teraz wysyłamy do jednego widza. Tak. Gdzie tu jest prezent? Co miał być? Wygrał on dziesięć tych i skrzynek. Gratulujemy i wysyłamy. Wysłane. I teraz jeszcze jeden. Jeszcze.